W tym zadaniu mamy wzór na sumę n początkowych kolejnych wyrazów ciągu A N. Jest to ten wzór. N to są liczby naturalne, dodatnie. I mamy wyznaczyć e, ciąg A N, czyli tak naprawdę wzór na n-ty wyraz ciągu A N. Mamy wykazać, że ten ciąg A N jest ciągiem arytmetycznym. Czyli zobaczmy, co to znaczy suma n początkowych kolejnych wyrazów. To S n to się równa A jeden, a, czyli pierwszy wyraz ciągu, plus A dwa plus A N, A o indeksie n minus jeden plus A o indeksie n, czyli n-ty wyraz tego ciągu. I to jest suma n początkowych wyrazów tego ciągu dana tym wzorem. I teraz wyznaczam tutaj sumę, wzór na sumę n minus jeden początkowych kolejnych wyrazów ciągu A N, czyli po prostu S o indeksie n minus jeden to jest A jeden plus A dwa plus i tak aż do A o indeksie n minus jeden, już bez tego ostatniego wyrazu n tego A N, tak? Bo chcę wyznaczyć sumę n, n minus jeden początkowych kolejnych wyrazów ciągu A N. To znaczy, tutaj jest ta suma, a tutaj wzór na tą sumę. Żeby go otrzymać, ja wstawiam po prostu w miejsce n n minus jeden. I to jest ten wzór na sumę n minus jeden początkowych wyrazów tego ciągu A N. I po co on był mi potrzebny? No po to, że teraz jak ja odejmuję od S n, odejmuję S n, S o indeksie n minus jeden, to zobacz, jak od tego odejmiesz to, to ci się wszystko zredukuje, oprócz tego ostatniego wyrazu, który tutaj nie występuje, tak? Bo od tego odejmę to, od tego odejmę to, wszystko mi się tu zredukuje, od tego to, a od A N nie ma co odjąć, dlatego ta różnica jest równa A N. Czyli N jest równa N, jest to n-ty wyraz ciągu tego ciągu. S, jest on równy S o indeksie n minus S o indeksie n minus jeden. I ja mam wzór na te S-y. Za S o indeksie n wstawiam ten wzór, tutaj wstawiłem, a za S o indeksie n minus jeden wstawiam ten wzór. Wstawiłem. No i teraz biorę i upraszczam. To podniosłem ze wzoru skróconego mnożenia, konkretnie z tego. Upraszczam, upraszczam i mam wzór na n-ty wyraz tego ciągu. Jednocześnie wzór na, na dowolny wyraz tego ciągu. Cokolwiek bym za, za n nie podstawił, zawsze wyznaczam ten wyraz. Czyli A pięć i wstawiam za n piątkę i mam piąty wyraz tego ciągu. I tutaj, jako drugie polecenie, kazali nam udowodnić, że jest to ciąg arytmetyczny.
W jaki sposób to robimy? No, przede wszystkim trzeba poczytać sobie o ciągu arytmetycznym. Ciąg arytmetyczny charakteryzuje się tym, że każdy następny wyraz tego ciągu jest o tyle samo większy lub mniejszy od poprzedniego. Na przykład na, na tym przykładzie piątka jest większa od dwójki o trzy, ósemka jest większa od piątki o trzy, jedenastka jest większa od ósemki o trzy. Może być też ciąg malejący, wtedy każdy następny jest mniejszy o tyle samo od poprzedniego. Czyli trzeba udowodnić, że jak weźmiesz, jak weźmiemy dowolne dwa wyrazy, następny i poprzedni, i odejmiemy, to wyjdzie zawsze ta sama liczba. Ja, tu, ja tutaj to robię. N-ty wyraz mam. Po n-tym wyrazie następny to jest a o indeksie n plus jeden. Wyznaczam jego wzór, czyli wstawiam za n po prostu n plus jeden. I to jest ten wzór. I odejmuję. Od następnego odejmuję poprzedni. Czyli odejmuję dowolne dwa sąsiednie wyrazy. Czyli od tego odejmę teraz to, tak, bo jak a o indeksie n plus jeden dane jest tym wzorem, to znaczy właśnie ten wzór wyznaczyłem, odejmuję i wychodzi dwa. Co oznacza, że jak wezmę dowolny wyraz i jego następny i od tego następnego odejmę poprzedni, no to zawsze wyjdzie mi to samo, dwójka. A to oznacza, że to jest ciąg arytmetyczny. To jest dowód na to, że yy, ciąg określony tym wzorem jest ciągiem arytmetycznym.